Pozwólcie, że wam zryję łeb. To jest pierwszy odcinek waszego ulubionego komiksiarza Sickminda, gdzie pokażę wam szalone, wykręcone komiksy, totalne wygrzewy. Tak, że wręcz czuliście, jak ktoś was smyra po waszym poczuciu bezpieczeństwa. Robi takie gili gili po waszym mózgu. A to jest mocne rysie bani. To jest takie rycie bani, że bierzesz to w ciemno, albo dajesz kumplowi w ciemno i potem się nie dziwisz, że kumpel się do ciebie nie odzywa. Są komiksy, których się nie poleca. Czwarty komiks jest tak zwyrolski, że po prostu nie otwieraj tego w miejscach publicznych, ostrzegam. Nagle zaczynacie się budzić co drugi dzień. Myślicie sobie, kurde, co ja mam takiego kaca? Nie wiem, co ja mam problemy ze spaniem, nie pamiętam, co robiłem wczoraj. Ale nagle się budzicie co 3 dni. Kurde, robi się niepokojąco, no. Czemu nie pamiętam 3 dni ze swojego życia? Potem się zaczyna się budzić co tydzień. Jeszcze sobie sprawę, że kiedy wyśpi się, żyje wasze drugie alter ego, które korzysta ze swojego życia wtedy, kiedy was nie ma. Że on żyje 7 dni z waszego jednodniowego tygodnia. Że on zabiera, zawłaszcza wam wasze życie i co wtedy robicie? Nie spoilując wam, ale tylko wam zrzucę, co by się stało, jakbyście się budzili co pół roku. Się budzili się 2 dni w roku, przez te 2 dni się chcieli wykorzystać to życie jak możecie, bo wiecie, że następne życie będziecie mieli za rok. Taki malutki wariacik, tyłu wam nie pokażę, bo mnie zdejmią z YouTube'a. Ale tył jest mocny. Się dzieje tyle rzeczy, jakiś policjanci, którzy się nad nim znęcają, ma ziomka, który ma jakieś zapalenie oczu i ma oczy jak ryba, potem jakiegoś stwora spotyka, który musi się kochać, żeby u nich mieszkać, bo nie ma hajsu. I ten stwór ma psa, który nie ma w ogóle odbytu ani oczu. Jest taką jedną wielką kulką, którą żeby się wysikać, trzeba go przekuć, żeby wypłynęły płyny. Co to jest w ogóle? Kto to wymyślił? Jest tu tyle kosmatości w tej pułapce, ile kosmatości być powinno, nie? Wszystko tu jest kosmate, jeśli wiecie, o czym mówię. Czujesz, jakbyś miał łeb schowany w imadło, po prostu nie sztywno trzyma się. I tutaj ci nagle skalpem wyciąga główeczkę, robi takie pyk i wkręca się korkociągiem, cyk, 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 wyjmuje wam mózg, wlewa tam wam pojebaństwo do środka i zakleja i się pyta, jak teraz się czujesz, młody, młody kolego. No.